Hejka kochane mamuśki, dziś zapraszam Was na filmach o rozstępach. Co to są w ogóle rozstępy? Jak w moim przypadku było z rozstępami? Jak można przeciwdziałać rozstępom i jakie są metody zwalczania rozstępów, kiedy już się niestety pojawią. Zacznijmy może od tego, co to są rozstępy. Rozstępy to są nic innego jak takie uszkodzenia, naruszenia skórne, można powiedzieć. To jest po prostu uszkodzona skóra, która jest najczęściej o zabarwieniu czerwonym, fioletowym, różowym. Później robią się takie, kiedy już nie są nowe, to tak jakby robią się takie białe, cieliste, nawet czasami przezroczyste. I teraz taka szybka historia rozstępów. Przygotowałam dla Was tutaj tablicę. Jak widzicie, rozstępy. Jak one powstają? Powstają w ten sposób, że najczęściej dochodzi to w okresie dojrzewania lub właśnie ciąży. Czasami jest to też spowodowane szybkim przyrostem masy ciała. I kiedy jesteśmy w ciąży lub właśnie w tym okresie dorastania, prawda, no to mamy burzę hormonów, jest czasami zła ta praca tych hormonów. I kiedy właśnie źle pracują nam hormony, ogólnie wytwarzany kortyzol, który tak normalnie on działa przeciwzapalnie i zachowuje w organizmie sól, to kiedy źle pracuje, po prostu uszkadza fibroblasty, które, tak jak tutaj widzicie, dalej Wam zrobiłam fibroblasty, które są odpowiedzialne za jędrność tej naszej skóry, które też między innymi produkują kolagen i elastynę, które powodują, prawda, tą elastyczność tej skóry. I kiedy dochodzi do napięć, fibroblasty właśnie pod wpływem tego kortyzolu zły wytwarzają kolagen i elastynę, tak pokrótce mówiąc, plus napięcie skóry powodują właśnie rozstępy. W skrócie Wam przedstawiłam mniej więcej, jak powstają te rozstępy. I teraz jak można z <clears throat> nimi walczyć? No powiem Wam, że jeżeli mamy szybki przyrost masy, a często jest to i przy ciąży, i przy właśnie okresie dorastania, i Przy ogólnej, na przykład kiedy mamy tendencję do tycia, no jest ciężko nad tym zapanować. Najlepiej by było, teraz to jest bardziej filmik właśnie taki skierowany do mam, które się borykają z rozstępami lub chcą po prostu uniknąć rozstępów, no to jeżeli <clears throat> jesteśmy w ciąży, no to musimy oczywiście jeść dla dwojga, nie za dwojga. To jest taka święta zasada i po prostu trzeba taką jakby równomierną dietę zdrową dla siebie, jak i dla dziecka utrzymywać. Oczywiście jest to nieuniknione, że w ciąży przytyjemy. To jest normalna kolej rzeczy. Ja, jak widzieliście, bardzo dużo przytyłam w ciąży. Ja przytyłam aż 20 kilo. Nawet nie wiem, czy nie ponad 20 kilo. Więc jak na moje gabaryty teraz obecne i ogólnie przez całe życie, to powiem Wam, że nigdy nie byłam taka duża, jak byłam w ciąży. <clears throat> I bardzo się bałam o rozstępy, bo rozstępy też mogą mieć podłoże genetyczne. Czyli jeżeli ktoś u Was w rodzinie, tak jak właśnie z tej najbliższej rodziny, mama lub siostra miały rozstępy, no to Wy też automatycznie jesteście na to narażone, że te rozstępy będziecie miały. Ogólnie ja właśnie też bałam się tego, bo moja mamuśka, kiedy była w pierwszej ciąży z moim bratem, no to miała bardzo dużo rozstępów. Miała cały brzuch w rozstępach. Mój brat był ogólnie bardzo dużym dzieckiem i moja mama miała bardzo duży brzuch, no i po prostu ta skóra chyba nie wytrzymała. Mimo tego, że mama smarowała się oliwką i jakoś tak cały czas starała się nawilżać tą skórę. Powiem Wam szczerze, że ja troszeczkę nie wierzę w te wszystkie takie oliwki, balsamy przeciwko rozstępom. Jakoś to tak i tak uważam, że jeżeli ma się tą tendencję do tych rozstępów, to te rozstępy powstaną. No niestety, taka jest bolesna prawda, ale co nie zmienia faktu, że używałam oczywiście balsamów na rozstępy i nie wiem, czy to jest spowodowane <laughs> właśnie używaniem tych balsamów, czy może po prostu jednak mam inną tą skórę, bardziej wytrzymałą, a może po prostu przy drugiej ciąży, druga ciąża będzie jeszcze większa i może wtedy się pojawią, mam nadzieję, że nie, te rozstępy. Ale używałam też właśnie balsamu Mama Mio, który Wam serdecznie polecam. W ogóle to jest cała seria balsamów, kremów, oliwek dla właśnie mam, ale nie tylko.
I przez całą ciążę regularnie smarowałam się właśnie tym kremem idealnym przeciwko rozstępom. I powiem Wam szczerze, kiedy zacząć najlepiej używanie balsamów. Powiem Wam, że najlepiej używać od razu, kiedy dowiecie się, że jesteście w ciąży. Lepiej zapobiegać niż potem niwelować skutki rozstępów, bo rozstępy, jak wiecie, można usunąć, ale nie do końca tak. Można troszeczkę je zniwelować, ale one nigdy do końca się nie usuną. To tak jak jest z blizną, to po prostu możemy tam laserowo podziałać, ale no to nigdy, nigdy nie będzie idealna skóra taka, jak była przed rozstępami. I jeszcze coś na temat tego balsamu. Ja już się kiedyś rozpowiadałam na ten temat, chyba na moim pierwszym kanale. I powiem Wam szczerze, że to jest najlepszy balsam dla mam. Oczywiście nie zawiera żadnych tych szkodliwych substancji właśnie dla dziecka, jak i dla matki. I co jest też ważne właśnie przy używaniu balsamów na rozstępy. Kiedy właśnie taka jest jakby narażona najbardziej ta skóra w czasie ciąży na te rozstępy? Mamy, które były w ciąży, to na pewno to pamiętają. Mamy, które są w ciąży, może już tego doświadczyły albo są dopiero przed. W pewnym miesiącu, u mnie to się chyba pojawił piąty, szósty miesiąc, chyba szósty bardziej, szósty, siódmy, takie straszne swędzenie skóry, po prostu nie do wytrzymania. Wtedy właśnie nasza skóra się rozciąga i potrzebuje bardzo dużego nawilżenia, bo ona też jest bardziej taka właśnie wysuszona. I wtedy najlepiej zacząć w dużej ilości smarowanie balsamów. Ja od razu oczywiście, jak się dowiedziałam, że jestem w ciąży, zakupiłam sobie krem Mama Mio. Oczywiście szukałam najlepszego. Najlepsze recenzje na jego temat znalazłam. I właśnie tak najlepiej podziałał na mnie ten balsam. Na początku ciąży używałam go raz dziennie na wieczór, a już później właśnie, kiedy czułam to straszne swędzenie, no to już smarowałam się 2 razy dziennie, rano i wieczorem, czasami nawet i po południu. I powiem Wam, że idealnie niwelował mi te swędzenia. Zapach ma też taki neutralny, bardzo ładny, który mi nie przeszkadzał. Ja byłam bardzo uczulona na zapachy w ciąży.
I właśnie jeżeli chodzi o balsamy, to to Wam polecam. Czasami też mogę Wam polecić peelingi, żeby robić sobie w trakcie właśnie ciąży. Niektórzy są przeciwnikami, żeby w ogóle ten brzuch w jakikolwiek sposób masować, że można wywołać poród. No ale nie dajmy się zwariować. <laughs> Lekkie posmarowanie się balsamem nikomu jeszcze chyba nie zaszkodziło, przynajmniej w moim przypadku tak było. I to chyba tyle, co ja robiłam właśnie na te rozstępy. Jak można już sobie z nimi radzić, kiedy no niestety wystąpią? Powiem Wam szczerze, że nie będę tu Wam owijać w bawełnę. Najlepszy jest zabieg laserowy. Jedni z Was wiedzą, inni nie wiedzą, że kiedyś właśnie pracowałam jako kosmetyczka z lekarzem medycyny estetycznej i były kobiety, które przychodziły do nas właśnie z problemem, jakimi są rozstępy. I najbardziej im polecaliśmy właśnie zabieg fraxel. Ja Wam na dole postaram się na dole pod filmikiem napisać mniej więcej, co to jest i jaki to jest dokładnie fraxel, bo tych frakselów jest troszeczkę na rynku. I właśnie razem z panem doktorem wykonywaliśmy zabieg właśnie między innymi na rozstępy, bo fraxel ma szeroką gamę zastosowań. On idealnie właśnie niweluje rozstępy. Jest to po prostu jakby dochodzi do jakby pokrótce mówiąc zerwania tej starej wierzchniej warstwy skóry i jakby tworzy się nowa ta skóra. Oczywiście zabieg jest troszeczkę inwazyjny, no jest odczuwalny, nie będę Wam tutaj jakoś tam ściemniać, jest odczuwalny, jest się na środkach przeciwbólowych i może nie trwa jakoś zbyt długo i przez 2 tygodnie rzeczywiście trzeba siedzieć w domu, więc tutaj polecam Wam zwolnienie lekarskie. I trzeba bardzo dbać o tą jakby ranę, bo to wygląda jak rana po prostu. Do pół roku wygląda to bardzo ładnie, wytwarza nam się jakby nowa skóra i naprawdę można w dużej mierze zniwelować te rozstępy. Jest to zabieg kosztowny, ale powiem Wam szczerze, że jeżeli Ja wiem, co dziewczyny przeżywają, kobiety, które mają rozstępy. Wiem to też po swojej mamie, chociaż mama bardzo ładnie sobie z tym poradziła i jakoś bardzo się tym nie przejmowała. U niej bardzo też szybko te rozstępy jakby wyblakły. One się zrobiły takie właśnie jasne i teraz jak patrzę na jej brzuch, no to on tak źle nie wygląda, ale rzeczywiście jest tak jakby pocięty, tak? Teraz już jak jest jaśniejszy, to dużo ładniej to wygląda. I wiem, co dziewczyny przeżywają i czasami warto sobie jakby, jeżeli dla swojego lepszego samopoczucia, dla też no, dla swojego partnera, no bo to też jest, słuchajcie, ważne, ma się ktoś dobrze czuć, to ja jestem za tym, żeby po prostu zainwestować w taki zabieg. Jakie jeszcze inne metody? Można, jeżeli macie niewielkie te rozstępy, gdzieniegdzie, można próbować też mikrodermabrazją, po prostu złuszczać, złuszczać, złuszczać te rozstępy. Tak samo to jest w przypadku blizn. Po czym przede wszystkim też nawilżać. Można robić mezoterapię bezigłową, czyli właśnie wprowadzać substancje nawilżające typu kolagen i inne składniki, które pozwolą nam na ujędrnienie tej skóry i nawilżenie. Można też peelingi same w domu możecie, prawda, peelingować i rozsmarowywać sobie balsam na brzuchu. Też trzeba pamiętać, kiedy jesteście w ciąży, to też, żeby nie tylko brzuszek smarować, ale też piersi, uda i pośladki, bo tu też mogą wystąpić nam rozstępy podczas ciąży, no bo jednak powiększamy się wszędzie, nie tylko w brzuchu. I co też jest ważne, i ja o tym też pamiętałam, że kiedy już urodzicie to nasze piękne maleństwo, no to trzeba też jakby 4 miesiące, najlepiej jeszcze po porodzie, intensywnie, dzień w dzień, rano i wieczorem smarować ten brzuszek, więc ja jeszcze cały czas tym balsamem smarowałam sobie ten brzuch, pośladki i uda, bo skóra wraca nam jakby do normy, do tej elastyczności, więc ją też trzeba pielęgnować i też czasami mogą pojawić się wtedy rozstępy, co też wszystkich może zdziwić, ale tak jest. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o, tak pokrótce mówiąc, o rozstępach, o przeciwdziałaniu rozstępom. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to proszę zadawajcie je pod filmem. Ja Wam chętnie odpowiem, bo troszeczkę mam na ten temat wiedzy i wiem, jakie rozstępy potrafią być straszne, bo się ich trochę naoglądałam w pracy i wiem, jak mniej więcej je niwelować i naprawdę Efekty są bardzo ładne. Jeżeli mówię tak jak, jeżeli macie pytania, no to piszcie, ja Wam odpowiem z chęcią. To już dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się przydał, że Wam się podobał. Do usłyszenia, buziaczki. Pa!